Gdzie biały śnieg otula świat spokojem, a pierwsza gwiazda lśni nad naszym domem. W powietrzu dźwięk kolęd cicho się niesie, to czas miłości, co ogrzewa serce. Hej, święta, święta, radość nas woła, niech każdy uśmiech rozjaśni dookoła, ciepłem dzielmy się, niech świat to poczuje, świąteczna nadzieja w sercach niech króluje. Na stole blask świec i zapach makowca, rodzina razem to najpiękniejszy początek. Za oknem cisza, lecz serca w nas śpiewają, dłonie splecione, co siłę nam dają. Hej, święta, święta, radość nas woła, niech każdy uśmiech rozjaśni dookoła, ciepłem dzielmy się, niech świat to poczuje, świąteczna nadzieja w sercach niech króluje. Na stole blask świec i zapach makowca, rodzina razem to najpiękniejszy początek. Za oknem cisza, lecz serca w nas śpiewają, dłonie splecione, co siłę nam dają. Hej, święta, święta, radość nas woła, niech każdy uśmiech rozjaśni dookoła, ciepłem dzielmy się, niech świat to poczuje, świąteczna nadzieja w sercach niech króluje. Niech wigilijny blask nas prowadzi, niech każdy smutek w sercu dziś zgaśnie, bo to jest czas, co cuda przynosi. Niech każdy miłość w te święta ogłosi. Hej, święta, święta, radość nas woła, niech każdy uśmiech rozjaśni dookoła, ciepłem dzielmy się, niech świat to poczuje, świąteczna nadzieja w sercach niech króluje. A gdy już święta cicho przeminą, niech w naszych sercach wciąż płonie ich siła. Miłość i dobro niech w nas pozostanie, świąteczna nadzieja na zawsze w nas pozostanie. A gdy już święta cicho przeminą, niech w naszych sercach wciąż płonie ich siła. Miłość i dobro niech w nas pozostanie, świąteczna nadzieja na zawsze w nas pozostanie.